Wielka sala Xarox Prime była katedrą okrucieństwa, zbudowaną z obsydianu i rozbrzmiewającą niemymi krzykami podbitych ludów. W samym jej sercu siedział król Vorzeth, oczy lśniące jak stopiona skała, wargi wykrzywione w pogardzie, gdy wprowadzono przed niego terrariańską dyplomatkę. Nie przypominała innych wysłanników, żadnej ochrony, żadnej zbroi, żadnego orszaku. Tylko wełniany szal, skręcona laska i delikatny zapach lawendy oraz atramentu. Jej srebrne włosy były zaplecione kolorowymi sznurkami, a oczy matowe jak gasnące gwiazdy. Nie skłoniła się ani z szacunku, ani ze strachu, gdy wkroczyła do sali, gdzie tysiące wcześniej błagało o litość i jej nie znalazło. Zadrwił z niej, gdy zatrzymała się przed tronem wznoszącym się wysoko na postrzępionym podwyższeniu i bezceremonialnie ogłosił, że neutralność Ziemi wygasła. Śmiesz przysyłać przede mnie staruchę? Warknął, wstając. Czy wasi ludzie myślą, że litość to zbroja? Ale Meiren Sol nic nie powiedziała. Spojrzała ponad nim przez niego na coś starszego niż wszystkie imperia. Coś, co sprawiło, że nawet powietrze wstrzymało oddech. Nie czekając na odpowiedź, uniósł swój miecz. Nie ceremonialny, nie symboliczny, ale wykuty ze szkła księżycowej kości i opuścił go z siłą. Nie dotarł do celu. W czasie, jaki zajęło ostrzu opadnięcie, światło w sali skręciło się, wyginając jak zwijający się wąż. Zielony impuls przeszył komnatę, niebrutalny, niegłośny, ale ostateczny. Ostrze zatrzymało się w powietrzu. Jego ramię znieruchomiało, a krzyk, który formował się w jego gardle, został pochłonięty przez ciszę, która poruszała się jak żywa istota. W tej nieruchomości ona zrobiła krok naprzód. Meiren Sol nie krzyczała, nie gestykulowała. Wypowiedziała jedno słowo, tak stare, że nie istniało w żadnej galaktycznej bazie danych, tak pradawne, że nawet kamienie zdawały się je rozpoznać. I rzeczywistość się zająknęła. Oczy Vorzeta rozszerzyły się nie ze wściekłości, ale w pierwszym dotyku czegoś, czego nie czuł od stuleci. Przerażenia. Strażnicy się nie ruszyli. Jeden próbował mrugnąć i odkrył, że jego powieki są zablokowane przez coś niewidzialnego. Pochodnie buchnęły ogniem w kolorze zieleni i złota, rzucając na ściany cienie kobiet, kobiet wymazanych przez imperium, matek i córek, lekarek i protestujących. Laska Meiren nie przypominała już drewna, pulsowała światłem zakopanych słońc, a tam, gdzie dotykała podłogi, z obsydianu wyrastały kwiaty. Czy wiesz, powiedziała cicho, co się dzieje, gdy uderzysz ostatnią z rzeczy świętych? Korona Vorzeta pękła na obrzeżu, a szept pyłu opadł mu pod stopy.
Ciężar jego grzechów osiadł na nim, nie jako kara, ale jako pamięć. Za nią zebrały się formy świetlne, nie zjawy, lecz echa przodków, którzy niegdyś mówili tym samym językiem, który teraz ożywiała. Nie mówili nic, patrzyli. I w tej chwili król zrozumiał, że nigdy niczym nie rządził, tylko pożyczał ciszę od tych, którzy byli zbyt dobrzy, by walczyć. Maren nie przeklęła go, nie zabiła, nie obiecała ognia. Zamiast tego odwróciła się do niego plecami, gest bardziej potępiający niż śmierć w sądzie zdobywców, i ruszyła ku ołtarzowi rady, każdym krokiem przepisując historię, jaką znała galaktyka. Nie zostawiła śladów, tylko rosnące rzeczy za sobą, bluszcz przez kamień, trawę przez popiół i prawdy, których żadne imperium już nie spali. Korytarze pałacu powinny być nie do przejścia. Przesiąknięte metalem kolzar, wzmocnione psionicznymi tłumikami, otoczone elitarnymi strażnikami praksjańskimi, którzy potrafili zgładzić 10 cywilizacji samym szeptem. A jednak, gdy Myren Sol przechodziła przez nie, stukając laską o gładką obsydianową posadzkę, ściany same wydawały się odsuwać w milczącej czci. Portrety podbitych światów drżały w ramach, nie od wiatru, bo w skarbcu tronu nie było wiatru, lecz od czegoś głębszego, czegoś kosmicznego, co pamiętało, co to znaczy klęknąć nie przed siłą, ale przed mądrością. Wieść rozeszła się jak ogień przez suchą mgławicę. Najpierw wśród strażników królewskich, których hełmy zaparowały od środka, choć żaden nie oddychał. Potem do doradców, którym głosy zamarły w gardłach w połowie raportów, jakby powietrze sprzysięgło się przeciw kłamstwu. Wreszcie do zewnętrznych iglic, gdzie niewolnicy i służba upuszczali narzędzia, oczy szerokie, gdy szeptali imię niewypowiadane głośno od 2 stuleci. Ród Sol. Stara krew, zakazana krew. Linia czarownic, które niegdyś zapieczętowały szczelinę otchłani zaklęciem i ceną własnych snów. Wysoki sąd zebrał się w panice. Zural, minister proroctwa, wrzasnął, by uruchomić starożytne blokady glifów. Zatopcie ją w szkle i ogniu, jeśli dotrze do komnaty wrzeciona, same nici losu. Ale już było za późno. Mairen minęła skarbiec lodowego kamienia. Nie przez włamanie, nie przez przemoc, ale skinieniem głowy dwóm milczącym strażnikom, których przodków niegdyś ocaliła od zarazy. Ich dłonie drżały na plazmowych karabinach, ale nie ze strachu, z podziwu. Jeden z nich uklęknął, gdy przechodziła. Drugi poszedł za nią. Na zewnątrz miasta, niegdyś bezchmurne niebo zasnuły powoli srebrne kształty, których żaden teleskop nie potrafił zmapować. Statki zatrzymały się w locie. Drony bojowe przeszły w tryb czuwania. Daleko w dżunglach Kriwaru 7 ślepa prorokini zadrżała i zapłakała, szepcząc do ziemi: rozplata kłamstwo. Era tronów się przerzedza. Gdy Mairen dotarła do komnaty wrzeciona, rdzenia skrystalizowanej prawdopodobności i neuralnej kontroli, rada była już na miejscu.
Spóźniona, przerażona, ubrana w warstwy technologii i arogancji otoczyli konsolę. Nie masz tu władzy, Terranko, syknął kanclerz Halmek. To tron przyszłości, zbudowany przez umysły tysiąca światów. Nawet nie wiesz, jak działa. Wiem, że został nadużyty, odparła cicho Majren. I wiem, kto stworzył fundamenty jego matematyki. Nie wiesz, parsknął Halmek. Wiem, odpowiedziała. Moja matka. Cisza zapadła jak wyrok. Komnata wrzeciona pulsowała żywymi danymi, nici możliwości splatały się i rozplatały w powietrzu, muskając rzeczywistość jak oddech. Rada cofnęła się, gdy komnata odpowiedziała na jej obecność nie obroną, lecz ciepłem. Rozpoznała jej krew, jej zapach, rytm kroków po starożytnej geometrii, której już nikt nie rozumiał. Halmek próbował jeszcze raz. Tak się nie prowadzi polityki, syknął. Nie wchodzi się po prostu i ja nie weszłam, powiedziała Majren. Wróciłam do domu. Z zamachem laski nici prawdopodobieństwa skręciły się i to, co było ukryte, stało się jawne. Każde tajne głosowanie, każdy uciszony dysydent, każdy przekręcony traktat wyryty w kościach słabszych światów. 1000 fałszywych przyszłości rozplątało się jak włóczka. Każdy supeł niesprawiedliwości rozwiązany w czystym świetle, które brzmiało uśpionymi kołysankami i wygasłym śmiechem. Komnata nie była tronem. Była krosnem. A Majren, kiedyś uznana tylko za babcię ze starymi opowieściami, była ostatnią żyjącą tkaczką. Rada próbowała uciec. Nie mogli, nie przez pola siłowe, nie przez psioniczny paraliż. Ale dlatego, że sama komnata uznała, że ich przyszłości nie mają już znaczenia. Wypruła ich z linii czasu jak smugi na pergaminie, zawijając ich w ciche, nieszkodliwe wspomnienie. Może przeżyją, ale już nigdy nie będą rządzić. Ich imiona zostaną zapomniane, zanim ich echo opuści ściany. A Mejren nie chełpiła się, nie groziła. Zamknęła oczy i wyszeptała frazę, której nauczyła ją córka, gdy gwiazdy zaśpiewały po raz pierwszy. Krosno zadrżało i zaczęło tkać nowe przyszłości, budowane nie na podboju, lecz na pamięci, żalu i odporności. Imperium upadnie. Nie przez krew, ale przez opowieść. Nie przez ostrze, ale przez oddech. Ten przekazywany przez pokolenia, przez tych, którzy zawsze wiedzieli, że stare pieśni nigdy nie umarły, po prostu czekały na głos, który je sobie przypomni. To nie zaczęło się od okrętów wojennych, ale od wiatru. Na wszystkich planetach rdzenia Imperium dziwne podmuchy przetaczały się przez zamknięte komnaty i zapieczętowane pałace, wślizgując się pod drzwiami i do umysłów tych, którzy rządzili. Nie były to wiatry naturalne. Żaden meteorolog nie potrafił ich wyśledzić. Żaden system nie zgłaszał zakłóceń atmosferycznych. To byli heroldowie woli Majren, oddech czegoś starszego niż władza. Konsekwencji. Na Varus Prime watażkowie obudzili się i odkryli, że ich broń zardzewiała przez noc, stopy stopów skorodowane przez siły nieznane nauce.
Na Krytarze księżycowa elita weszła do swoich ogrodów z przesuniętą grawitacją tylko po to, by zobaczyć, jak ich genetycznie zaprojektowane słońca po raz pierwszy w historii zapadają się w zaćmienie. Technologia nadal działała, tak, ale żaden system nie reagował dwa razy w ten sam sposób. Maszyny lojalne przez stulecia teraz zatrzymywały się, zadając zagadki w zaginionych językach, szepcząc modlitwy głosem dawno zmarłych terrariańskich poetów. Krosno Wrzeciona pulsowało na orbicie nad zakazanym niebem. Półprzezroczysty statek z światła i rytmu, widzialny tylko dla tych, którzy mieli pamięć we krwi. Mejren stała w jego sercu, jej dłonie delikatnie prowadziły nici czasu jak maestro bez partytury, tylko z instynktem. Nie przebudowała imperium przemocą, przepisała je. Kontrakty zaczęły same się wymazywać, szlacheckie rody traciły przywileje zakodowane w ich DNA, a więzy niewolników rozpuszczały się w marszu, szokując całe armie, gdy ich własność wstała i odeszła. W sercu Javelis, stolicy galaktyki, pomniki pękały bez dotyku. Wielka sala posłuszeństwa roztrzaskała się bez dźwięku. Empirialny głos, komputerowy umysł, uznawany za nieomylny, zaczął krzyczeć jedną frazę na każdym kanale komunikacyjnym. Babcia powróciła. Babcia powróciła. Babcia powróciła. Większość nie rozumiała. Ci, którzy rozumieli, uciekli. A jednak ona milczała. Żadnej deklaracji. Żadnego wezwania do broni. Mejren Sol nie przemówiła do galaktyki, nie koronowała się. Zamiast tego szła. Szła przez miasto, które kiedyś polowało na jej rodzinę. Przez ulice, po których ciągnięto w kajdanach jej córkę za to, że mówiła językiem tkaczek. Przez ogrody, które kwitły tylko dla cesarzy. Teraz róże zwracały się ku niej i otwierały się, nie z posłuszeństwa, lecz z zachwytu. Zbierał się lud, nie żołnierze, nie lordowie, zaginieni. Uchodźcy z oczami pełnymi strachu i zdumienia. Ocaleni, którzy całe życie spędzili pod władzą, która ich wymazywała. A gdy ją zobaczyli, nie wiwatowali. Uklękli, nie jako poddani, ale jako świadkowie. Jako ci, którzy modlili się w ciszy o coś, w co nigdy nie wierzyli, że może nadejść. Stary wojownik imieniem Del, który kiedyś spalił terrariański klasztor z rozkazu, podszedł do niej ze łzami w oczach. Przyniósł miecz, którego użył, ceremonialną szablę wyrytą żalem. Nie mam słów, powiedział, głos mu drżał. Mejren dotknęła ostrza, a ono rozpadło się w światło, zostawiając tylko smugę pyłku na wietrze. W takim razie pozwól, by mówiła cisza, odrzekła. W komnatach dawnej Najwyższej Rady, niegdyś pełnych okrucieństwa i ambicji, usiadła. Nie na tronie, pozostał stopiony. Usiadła na podłodze, z nogami skrzyżowanymi, laską obok i czekała. Godziny, dni. Na to, by galaktyka przyszła do niej, nie ze strachu, lecz z prawdy. Nikt jej nie strzegł, żadna broń jej nie broniła, a jednak nikt nie odważył się jej skrzywdzić. Galaktyka się przesunęła, nie przez ogień, nie przez wojnę, Ale przez jedną kobietę, która usiadła i sprawiła, że wszystkie kłamstwa we wszechświecie zamilkły. Posłowie przybyli w ciszy, przybyli z każdego kwadrantu, z imperiów, które kiedyś nie ważyły się przemówić bez pozwolenia, od lordów zakrwawionych systemów, od kapłanów wojny spowitych w mroku i archiwistów, których umysły dawno porzuciły sny. Nie przyszli, by targować się. Nie przyszli, by ostrzegać, przyszli, by zapytać. Nawet oni sami nie wiedzieli do końca dlaczego. Coś starszego niż rozum poruszyło się w nich, gdy usłyszeli, że stara kobieta usiadła. Pierwszy przybył Vern Talaxi, regent śmierci konglomeratu Kszarn, którego głos zwykle potrafił uciszyć całe zgromadzenia. A jednak, gdy wkroczył do komnaty, słowa opuściły go. Jego żołnierze, olbrzymie gady hodowane dla terroru, spuścili wzrok przed Majren jak dzieci przyłapane na występku. A gdy Vern w końcu przemówił, nie uczynił tego groźbą, lecz w języku daru z korzeni, dialekcie, którego nikt nie wypowiedział głośno od 3000 lat. Mairen odpowiedziała bez podnoszenia głowy. Tylko jednym zdaniem. Więc pamiętasz, to nie był test, to było uznanie. Więź odnowiona w ciszy. Za nim przyszli inni, chór Sarit, który kiedyś nadawał cierpienie jako pieśń, teraz nucący jedną terrariańską kołysankę, której ich starożytne archiwa nie potrafiły wyjaśnić. Konsulat Hydran, którego wodni posłańcy migotali zdezorientowaniem, próbując zrozumieć emocje, które ich przodkowie usunęli chemicznie pokolenia temu. Córki Tyran, zabójczynie hodowane do wojny, które przybyły, by wystawić jej wolę na próbę, ale zamiast tego zapłakały, prześladowane zapachem terrariańskiego chleba domowego, który wiatr jakoś przyniósł przez gwiazdy. Jeden po drugim podchodzili, jeden po drugim rozpadali się. Nie z powodu siły, z powodu pamięci, z powodu jej. Bo gdy patrzyli na Mairen Sol, nie widzieli człowieka, nie widzieli wiedźmy, nie widzieli nawet zagrożenia. Widzieli twarz opowieści, którą galaktyka pogrzebała w popiołach swojego wstydu, teraz chodzącą znów w zużytych butach i chuście zszytej z gwiezdnego pyłu i żalu. Przypominała im coś starszego niż prawo, o złamanych obietnicach, utraconych matkach, spalonych domach, o pieśniach, których nikt już nie śpiewał. I wiedzieli, wszyscy wiedzieli, nic nie będzie już takie samo. Na tronie galaktycznym Omriel nadano jedną wiadomość na każdym kanale, każdej częstotliwości, w każdym znanym dialekcie gwiazd. Mairen Sol musi zostać usunięta. Nie nazwali jej niebezpieczną, nazwali ją nieakceptowalną. Siłą nie zniszczenia, ale zakłócenia. Nie żądała posłuszeństwa, sprawiała, że posłuszeństwo wydawało się Przestarzałe. Więc wysłali sędziów. Pięciu czarnych adiutantów Trybunału Wstępującego, istoty tak spowite w moc i ciemność, że nawet czas zwalniał wokół ich obecności. Nie zostali narodzeni, zostali zbudowani z pozostałości bogów i milczenia. Gdzie stąpali, tam więdła nadzieja. A jednak, gdy zbliżali się do niej z pradawną bronią pulsującą regułami wyrytymi w neutronowej kości, galaktyka wstrzymała oddech. Nie przemówili, gdy przybyli. Po prostu ruszyli formacją w stronę kobiety, która nie miała straży, nie miała sztandarów, nie miała floty za sobą. Ale gdy ich stopy dotknęły progu jej komnaty, jeden się zachwiał. Potem drugi. Aż wszyscy pięciu zastygli. Ręce drżące, jakby jakiś niewidzialny ciężar przygniatał ich z nieznośną czułością. Bo ona podniosła wzrok. Tylko raz. Meiren Sol, oczy zamglone wiekiem i dawnymi burzami, podniosła głowę i spojrzała na nich spojrzeniem starszym niż sąd. Nie musicie ze mną walczyć, powiedziała. Musicie sobie wybaczyć. I w tej chwili jeden z nich upuścił broń. Potem drugi. Potem kolejni, aż ostatni zapłakał, nie wiedząc nawet dlaczego. Trybunał się rozpadł. Nie w ogniu. W uwolnieniu. Ostatni egzekutorzy Imperium odwrócili się, nie pokonani przez siłę, ale rozbrojeni przez obecność. Zobaczyli ją nie jako wroga, lecz jako lustro. I w tym lustrze nie mogli już dźwigać tego, do czego zostali stworzeni. A w ciszy, która potem nastała, ludzie tysiąca gatunków zaczęli sobie przypominać, kim byli, zanim wybrali strach. I szeptali, nie w przerażeniu, lecz z zachwytem. Babcia sprawiła, że galaktyka usiadła w ciszy. Nie minęło wiele czasu, zanim sama galaktyczna korona wysłała wiadomość, formalne wezwanie owinięte w 17 warstw dyplomatycznego szyfrowania i ceremonialnego absurdu. Oferowali jej tytuły, trony, klucze do mgławicowych twierdz i kontrolę nad flotami, które kiedyś bombardowały księżyce dla zabawy. Meiren nie odpowiedziała. Po prostu siedziała w ogrodzie, pod wijącymi się konarami terrariańskiego cedru, który wyhodowała pośrodku martwego księżyca. Więc korona przyszła do niej. Nie z armiami ani okrętami wojennymi tym razem, lecz z samym cesarzem, Aureksem Talem, ostatnim z narodzonych z jądra i monarchą traktatów pisanych krwią gwiazd. Stąpił w pełnym regalium, otoczony tłumaczami i skrybami myśli, spodziewając się podziwu. To, co zastał, to filiżanka zaparzonej herbaty z korzenia, postawiona delikatnie obok drewnianej ławki, jakby był tylko kolejnym zmęczonym wędrowcem szukającym ciepła. Nie usiadł od razu, chodził, wypytywał, groził słowami pięknymi jak klejnoty, przesiąkniętymi wiekami manipulacji. Ale ona czekała, mieszając herbatę, ani razu nie uznając jego przepychu za godny uwagi. Gdy w końcu się złamał i usiadł obok niej, jego głos nie drżał gniewem, lecz zagubieniem. Dlaczego wszyscy cię słuchają, starucho? Jej odpowiedź była cicha, niemal szeptem. Bo najpierw ja ich wysłuchałam. I przez chwilę korona zapłakała. Nie z powodu porażki, lecz z powodu świata, którego nie mógł już utrzymać w całości.
Bo gdzieś głęboko w środku wiedział, niezależnie od tego, jakie pieczęcie i symbole wiązały gwiazdy, Meiren Sol już przepisała galaktykę, nie armiami, lecz obecnością, ciszą, opowieścią. A im dłużej przy niej siedział, tym bardziej czuł, że nie stracił władzy, tylko sens. Mijały lata, choć nikt już ich nie liczył. Chronologie rozpadały się wokół niej, jakby czas sam spuszczał wzrok i przestępował z nogi na nogę, gdy przechodziła przez targowiska lub oświetlone księżycem korytarze. Meiren nigdy nie rościła sobie prawa do tytułu, a mimo to systemy się przeformowały bez wojny. Imperium, które rządziło siłą, teraz wysyłało dzieci, by słuchały kobiety ze śmiechem, który potrafił stopić lodowce, i spojrzeniem, które potrafiło uciszyć królów. Na odległym świecie Hiralon 7 wybuchł spór między starożytnymi klanami krwi o tunel wydobywczy. Zwykle kończyło się to ludobójstwem. Ale tym razem obie strony zatrzymały się, gdy nadeszła wiadomość z bezimiennego kanału. Czy już z nią rozmawialiście? Nikt nie musiał pytać, kim była ona. Na rubieżach Cindermark Front terrariańscy zwiadowcy, którzy spodziewali się ognia, zostali zaproszeni na kolację przez byłych wrogów. Obcych, którzy nie składali kapitulacji, lecz dzielili się historiami. A w świątyni Uxtor, gdzie niegdyś z sufitu spadały bronie jako błogosławieństwo, wyryto nowy napis pod łukiem sklepienia. Gdy jesteś w niepewności, znajdź babcię. Ostatni raz, gdy ktokolwiek widział Meiren Sol, szła przez piaski Tirun Expanse, trzymając za rękę dwoje dzieci. Nie towarzyszyły jej statki. Żadne kamery nie odważyły się nagrywać. Tylko ona, nucąca kołysankę napisaną zanim gwiazdy miały imiona, znikająca w złotej poświacie zmierzchu. I chociaż jej imienia nigdy nie wpisano do żadnej konstytucji ani rejestru domen, każdy gatunek, który przetrwał wielkie rozplątanie, zapamiętał ją jako jedno – wiedźma cichych rewolucji. A pod jej nieobecność galaktyka nie wybuchła, nie zapadła się, nie rozpaczała. Odetchnęła, bo Meiren Sol przypomniała im, jak